Cześć, mam na imię Sylwia, witajcie na kanale Prosto o Podróżach. Jeżeli interesujecie się zagranicznymi wyjazdami, zastanawiacie się, jak właściwie się do nich przygotować, to miejsce idealne dla Was. Zapraszam do subskrypcji, a w dzisiejszym odcinku prosto o wąwozie Samaria. Na zwiedzanie jednej z największych atrakcji Krety, jaką jest wąwóz Samaria, powinniście zarezerwować sobie cały dzień. Jest to warunek, który należy spełnić bez względu na to, czy zdecydujecie się na samodzielną organizację, czy skorzystacie z ofert polskiego lub lokalnego biura. Decydując się na wyprawę na własną rękę, macie dwie możliwości. Pierwsza z nich zakłada pokonanie całej trasy z Chanii do Omalos autobusem, druga samochodem. My zdecydowaliśmy się na wypożyczenie auta. Zanim dotrzemy do celu naszej podróży, musimy pokonać półtoragodzinną trasę z Chanii do Omalos. Droga prowadząca przez zielone gaje cytrusowe, góry białe oraz osady górskie takie jak Laki jest atrakcją samą w sobie. Przemierzając ją w świetle wschodzącego słońca, zachwycaliśmy się panoramicznymi widokami, a był to tylko przedsmak tego, co mieliśmy zobaczyć w wąwozie. Po dojechaniu do Omalos czekają już tylko 4 km do Xyloskalo. Xyloskalo oznacza drewniane schody. Jest to miejsce, gdzie zaczyna się każda wycieczka do wąwozu, zarówno samodzielna, jak i ta zorganizowana. Znajdziecie tutaj bezpłatny parking, taras widokowy, z którego można obejrzeć panoramę wąwozu i góry Lefka Ori, tawerna, gdzie można wypić poranną kawę oraz niewielki sklep z pamiątkami. Wejście do parku, którego częścią jest wąwóz, kosztuje około 5 euro. Poranki w górach bywają rześkie, dlatego koniecznie zabierzcie bluzę lub kurtkę. Jeśli chodzi o obuwie, to wygodne sznurowane buty są minimum. Jednak lepszym pomysłem są buty do lekkiego trekkingu z odpowiednio twardą podeszwą i trzymaniem kostki.
Przejście przez wąwóz Samaria można podzielić na dwa etapy. Pierwszy 2-kilometrowy to zejście w dół po stopniach z kamieni i gałęzi. Kolejny etap to przejście korytem rzeki. Druga część wąwozu wymaga szczególnego skupienia. Idziemy po większych i mniejszych kamieniach, gdzieniegdzie naszą drogę przetnie strumień. Łatwo sobie wyobrazić, że zimą tym właśnie miejscem płynie więcej wody. Między innymi z uwagi na ten fakt, teren Parku Narodowego jest otwarty dla zwiedzających tylko od maja do połowy października. Flora kanionu jest jedną z największych atrakcji i liczy aż kilkaset gatunków. Szczególnie ładnie jest wiosną, kiedy kwitną kwiaty. My byliśmy w październiku, jednak pomimo tego było bardzo zielono i urokliwie. Na szlaku możecie spotkać dzikie kozy kri-kri. Samaria jest jednym z dwóch ostatnich miejsc występowania tego gatunku. Charakterystycznymi punktami są opuszczona w 1962 roku wioska Samaria, będąca jednocześnie jednym z przystanków, oraz Żelazne Wrota, będące najwęższym miejscem wąwozu. Mają one poniżej 3 metrów szerokości. Wąwóz ma około 18 km długości, z czego 16 jest dostępne dla turystów i można go pokonać trasą dłuższą z Xyloskalo do Agia Rumeli w około 5-6 godzin lub krótszą z Agia Rumeli do słynnych Sideroportes, czyli Żelaznych Wrót. Ta trasa zajmie Wam około 2 godzin. Wybierając jednak dłuższą wersję, nie wchodźcie do wąwozu zbyt późno. Ostatni prom z Agia Rumeli do Sugi wypływa o 17:30. To jedyna możliwość, aby wrócić na parking Xyloskalo jeszcze tego samego dnia. W wąwozie nie można przebywać po zmroku. W tym celu bilety są sprawdzane również przy wyjściu z Samarii. Podczas wędrówki co jakiś czas można spotkać strażników i ratowników, którzy regularnie monitorują park.
Πολύ καλά, δεν θέλει αυτή η κάθαρση. Όλες δουλειές είναι κάθαρση.
Όχι, δεν του μεταφέρει τίποτα.
Το βομίζει.
Το μόνο που είναι.
O ile prowiant na drogę Wam się przyda, o tyle zabieranie zapasów wody już nie. Na szlaku znajdziecie kilka przystanków ze źródełkami wody pitnej. Miejsca te są również wygodne do odpoczynku.
Wreszcie koniec. Obowiązkowe sprawdzenie biletów i liczenie turystów.
Καλώς την κυρία. Με το παπαράτσι. Γεια σας.
Jeszcze tylko 2 kilometry do wioski Agia Rumeli, skąd odpływa prom. Jeżeli znudziło Wam się chodzenie, można się tam dostać busem za kilka euro. Po dotarciu do Agia Rumeli, czekając na wypłynięcie promu, można skorzystać z kąpieli, a następnie zjeść i napić się czegoś dobrego w pobliskich tawernach. Bilet na prom do Sugi kosztuje około 15 euro od osoby. Jeśli wybraliście zorganizowany przez biuro wyjazd, po opuszczeniu promu wsiadacie do autokaru, który rozwozi Was do hoteli. Osoby, które wybrały wariant indywidualny, wsiadają do poszczególnych autobusów. Bilet kupuje się w pobliskiej knajpce. Autobus do Omalos dowiezie Was na parking w Xyloskalo. Na dziś to już wszystko. Jeżeli macie jeszcze jakieś dodatkowe pytania, wpisujcie je proszę na dole w komentarzach. Postaramy się na wszystkie odpowiedzieć. Do zobaczenia już wkrótce w kolejnym odcinku Prosto o podróżach.